Cześć! Dzisiaj będzie o uważności. O uważności nie tylko tej rozumianej jako bycie tu i teraz, zatrzymanie się, oderwanie się od wszystkich bodźców, które są na zewnątrz, ale na takiej podstawowej uważności, czyli na umiejętności wracania do tego, co ważne. Czyli zast- najpierw zastanów się, co jest dla ciebie ważne. Co jest ważne dla ciebie osobiście, dla ciebie jako człowieka, dla ciebie jako osoby, która pełni różne role społeczne, różne role życiowe. Co jest dla ciebie ważne? Co jest ważne w twoim życiu? I mając już tą wiedzę, jak już poznasz siebie, jak już będziesz wiedzieć, co jest dla ciebie ważne, to spróbuj myśleć o tym, powracać do tego, zastanawiać się, czy to, co jest dla ciebie ważne, jest obecne w twoim życiu, bo to, że to jest ważne, jeszcze nie oznacza, że jest obecne w twoim życiu, więc zastanów się, na ile jest to obecne w twoim życiu i mm, próbuj praktykować takie zatrzymywanie się i em, wracanie myślami do tego, takie świadome wracanie myślami do tego właśnie, co ważne. E, będzie wokół wiele dystraktorów, będzie wokół wiele trudności, będzie wokół wiele takich przynęt, które będą cię od tego myślenia odrywały i to naturalne, że one są. Ważne, żebyś praktykowała w sobie taką umiejętność powrotu do tego, co ważne. Powrotu tak naprawdę do siebie, do tego, kim jesteś, jaka jesteś, jak żyjesz, jak chcesz swoje życie przeżyć. Skup się więc na tym, by uważnie przeżywać swoje życie. Skup się na uważności. Wracaj do tego, co ważne. Cześć!